Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli szukasz wyjątkowych płytek ceramicznych, to idealnie trafiłeś. Kolekcja gresu Deresa. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Kolekcja gresu Deresa znacząco różni się od standardowych płytek imitujących kamień. Zaskakujące, mocne kontrasty nie są typowe dla kamieni, które widzimy na co dzień. Przyglądając się płytkom możemy się zastanawiać, co przedstawia grafika, na której znajdują się nieregularne kształty i niejednorodne obszary. Ten nietypowy wzór może kojarzyć się nie tylko z formą skalną, ale również z ziemią widzianą z nieba, która wyłania się spod śniegu. Dzięki wyjątkowo realistycznie oddanej strukturze mamy możliwość niemal namacalnie poczuć szorstkość powierzchni. Kolorystyka jest neutralna, ale nie nudna. Dzięki zróżnicowanym odcieniom od jasnego beżu i szarości, porzucające się w oczy intrygujące czarne plamy, białe tło sprawia, że zyskujemy chłodną świeżość i wyrazistą głębię w jednym. Płytki ceramiczne Deresa Poler. Symbol to GRS.421A.P. Producent Ceramstic. Właściwości techniczne. Długość i szerokość. Mamy dwa rozmiary. Jest to 60 na 60 cm, jak również 120 na 60 cm. Dla obu wielkości grubość tych płytek to 9 mm. Płytki są mrozoodporne, szkliwione, nadają się zarówno na ścianę, jak i na podłogę. Ich klasa ścieralności to 4. Powierzchnia połysk. Zastosowanie zarówno do wewnątrz, jak i na zewnątrz. Wszystkie płytki są rektyfikowane. Więcej informacji zapraszam na ceramstic.com.